Siemanko wszystkim. Ja jestem Albertinho7 i witam w krótkim audiologu. Naprawdę takim bardzo krótkim, bardzo, bardzo. Myślę, że nie przekroczy długość półtorej minuty, ale do rzeczy. Mam wam krótką, prostą bardzo informację do przekazania. Mianowicie kanał, na którym widnieje ten film, zostaje zawieszony z pewnych powodów, o których zaraz powiem. I wszystkie filmy z grafikami, jakimiś tam pokazami tego, co udało mi się przygotować, jakieś intra, fanarty, bla bla bla, będzie się znajdowało na kanale moim, takim głównym moim, do którego oczywiście macie link w opisie i przez całą długość filmu będzie adnotacja wideo na ekranie, albo i nie. Dobra, nieważne. Na pewno w opisie będzie link. I tak. Czemu się przenoszę na tamten kanał? Właściwie to wracam na tamten kanał. Przenoszę. Dobra, niech będzie przenoszę. Wszystko dlatego, że koniec świata jest. <laughs> Nie, wszystko wina Tuska. A tak na serio to są pewne problemy z tym kanałem LTGraphics, o których nie chcę teraz mówić, bo film widzę, że już ma półtorej minuty, o czym mówiłem, i nie chcę, żeby miał 10 minut. No to będzie bez sensu. Mam tylko jedną krótką wiadomość do przekazania, którą już słyszeliście. No, także to wszystko. No jest pewien problem z kanałem, o którym problem może opiszę kiedyś. Ale na pewno nie teraz. Innym razem może. To wszystko. Wszystko w sumie, tak, powtarzam się. Mówiłem już, że wszystko. Tak więc nara. Pa, pa. Bye bye. Wyłącz ten film. No po co jeszcze to oglądasz? No już się żegnałem, wyłącz film. Nie, tu nic nie będzie dalej. Nara. Pa, pa. Wiesz, nie wyłączysz filmu, co? Jesteś taki debilny, że nie wyłączysz. No to wyłącz.